I jednak silnik tej podkaszarki będzie naprawiany. A więc poczyściłem sobie wszystko. Tłok mam takiej firmy. Nie wiem zbytnio, co to jest, ale zbytnio dużego wyboru nie było. Tłok też nie był tani, bo stówkę trzeba było na niego wyłożyć. Ale tak zabieram się za czyszczenie i chciałem przesmarować łożyska. I zobaczcie, co, co tu zauważyłem. Łożysko od strony szarpaka. Gdzie brak kulek. Zobaczcie, jak jest zmielony koszyczek. Od strony magneta jest ok, ale z tej strony jest. A więc wynikła kolejna rzecz, kolejny problem w tym silniku. I trzeba go rozpołowić. A więc ściągam szarpak i ściągam sprzęgło i koło magnesowe.
A więc tak, łożyska nowe, uszczelniacze nowe, kartery wyczyszczone, tłoczek nowy, ale to to później. Najpierw muszę złożyć silnik w pół, czyli osadzam łożyska w karterach. Łożyska mam z zamrażarki wyciągnięte. Teraz podgrzeję sobie gniazda i łożyska powinny ładnie siąść w gniazdach bez żadnego wbijania. I łożyska mam osadzone. Teraz muszę skręcić kartery do kupy, ale najpierw trzeba wał osadzić w łożyskach. Żeby wał osadzić w łożyskach, to podgrzeję trochę łożysko, żeby wał też lekko wszedł. I wał mam osadzony, kartery skręcone, trzy śrubki. Na razie bez simmeringów, to ładnie to wszystko chodzi, więc powinno być dobrze. Teraz sobie przykręcę cylinder, a więc zamontuję tłok, skręcę cylinder. Tłoczek taki trzydzieści jeden przecinek jeden milimetra, malutki, sworzeń ósemka, silniczek ogólnie malutki silniczek. A więc ja sobie to złożę i zobaczymy, jak to będzie chodzić w cylindrze. Cylinder zostaje ten, co był, a jest raczej oryginalny, patrząc po tym znaczku, bo tu jest taki znaczek i tu jest tak samo taki znaczek, więc cylinder jest oryginał.
Tu z ciekawostek to między, między korbowodem a tłokiem były jeszcze takie podkładki dystansowe z każdej strony i też je teraz dam. I tłok mam zamontowany, pierścień też, strzałeczka do wydechu, oczywiście łożysko przesmarowane, podkładki tam są. A więc teraz montuję cylinder. I cylinderek zamontowany, a więc można to składać dalej w całość. Teraz zamontuję uszczelniacze na wał, jak już się wszystko ładnie kręci, żeby móc składać magneto i szarpak. I uszczelniacze zamontowane, to poczaskane, to nie jest moja robota. Tak to było. I od środka też trochę tak było poczaskane, więc nie wiem, czy ten silnik już był kiedyś naprawiany. Możliwe, że tak. Teraz co? Teraz mogę sobie złożyć tu stronę szarpaka. A więc nakręcam zabierak i na to przychodzi szarpak. A więc szarpak już działa. Teraz przyszedł czas na tą stronę. Tu przychodzi magneto. Koło magnesowe firmy Opama. Cewka też Opama. Tu wszystko ładnie pasuje. I na to przychodzi. Na koło magnesowe przychodzi sprzęgło.
które trzyma też te koło magnesowe. A do sprzęgła, do dokręcenia sprzęgła akurat pasowała mi taka końcówka zestawu, która sobie tu wchodzi i mogę te sprzęgło dokręcić. Iskra jest. Tu mam skręcone wszystko, a więc mogę przykręcić świecę i komprechę od razu lepiej czuć. Pierwsze odpalenie po naprawie. Gaźnik jeszcze pusty. Pompujemy. Jest paliwo. Ssanie i odpalamy.
Bo ten gościu co jeździ tu silnikiem, a tu w to No, jeden raz tylko przejedzie tego. A to że to w ogóle pojdzie staje. A tu jeden to wychodzi, ja tak o, poszedł i co? Ta znowu taka zamykana ta... Okulary bardziej.